Jak w Excelu odczytać datę z numeru faktury? Dla moich przykładowych numerów faktur chciałbym odczytać miesiąc, rok, a następnie ostatni dzień tej daty. Przystąpię do odczytu miesiąca. Będzie to funkcja o nazwie wartość, która odczyta fragment tekstu z numeru faktury A2 średnik, począwszy od znaku 6 średnik o długości 2. Domykam dwa nawiasy, naciskam Ctrl Enter i dwukrotnie klikam, aby wzór się skopiował do ostatniego numeru. Teraz czas na rok. Funkcja również o nazwie wartość, tym razem z funkcji prawy, która z numeru faktury weźmie 4 znaki od prawej. Ctrl Enter, klik, klik. No i teraz ostatni dzień miesiąca, który będzie zbudowany z roku i miesiąca odczytanego z przed chwilą, czyli funkcja o nazwie data, która rok weźmie z komórki C2 średnik, miesiąc weźmie z komórki B2 plus 1, zobaczcie, następny miesiąc biorę, średnik 1, czyli pierwszy dzień tego następnego miesiąca i za nawiasem minus 1. Dzięki temu Ctrl Enter, klik, klik, mam ostatni dzień miesiąca odczytany z numeru faktury. Funkcję w wersjach polskich, angielskich widzicie w wierszach od 6 do 11. W taki sposób w Excelu można odczytać datę z numeru faktury.